Przedmiotem, którym dzisiaj sobie zunboxujemy, to będzie śmierdziel. Śmierdziel jest...
Jaki śmierdziel, ty?
Kot jest zapakowany właśnie w skórę, posiada skórę, posiada pręgi, posiada łapy, posiada dysk na wczytywanie pendrive'ów. Kot posiada cztery łapy, dwoje uszu, oczy, brzuch, dupę, czyli tam, gdzie wczytuje właśnie pendrive'y. Podsumowując, śmierdziel to bardzo dobry przedmiot. Można mu dawać whiskasy, on to łatwo zje, a mianowicie on nie lubi, jak się go męczy i lubi dużo spać. To jest sporą wadą produktu. A jeżeli śmierdziel was uprzedzi, że nie lubi takiego zachowania, to go uspokoić. Pokażę wam kiedyś i jak go uspokoić i zunboxować. Podsumowując, śmierdziel to bardzo dobry przedmiot. Można się z nim bawić, można mu dawać whiskasy, można go karmić. Więc ocena produktu ląduje 9,5 na 10. Śmierdziel mały, nie?